Jesteśmy na stoisku firmy New Holland przy ciągniku T sześć Metan Power. Nie wiem, czy pamiętacie, premierę sprzed dwóch lat ciągnika T sześć Metan Power. Była to wizja prototypu, e, bardzo futurystyczna. Jak widać na tych targach, New Holland, e, można powiedzieć, e, zszedł na ziemię. Mamy tutaj e, ciągnik konwencjonalny, właściwie konwencjonalną T sześć, niczym nie różniącą się sterowaniem od tradycyjnych ciągników, ale napędzaną, zasilaną wyłącznie metanem. Traktor o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych został wyposażony w zbiornik o pojemności dwustu litrów. Natomiast jeśli tego by było mało, z przodu na przednim tuzie może być zawieszony dodatkowy zbiornik o pojemności dwustu siedemdziesięciu litrów. Ten standardowy zbiornik wystarczy na kilka godzin ciężkiej pracy, jeśli chodzi o pracę na przykład z ładowaczem czołowym. Tu właściwie zapewniają, jak zapewniają przedstawiciele New Hollanda, paliwa wystarczy na cały dzień roboczy. Wiadomo, jeśli przyszłoby do cięższych prac polowych, to może zostać ograniczone do kilku godzin. Jak zapewnia producent, jeśli chodzi o koszty eksploatacji, w porównaniu do diesla można zaoszczędzić nawet trzydzieści procent, a redukcja związków trujących znajdujących się w spalinach może sięgnąć nawet osiemdziesiąt procent. Warto podkreślić, że mamy tutaj do czynienia z silnikiem tradycyjnym, konwencjonalnym o pojemności sześć i siedem dziesiątych litra, a więc dobrze znanym e, użytkownikom serii T sześć, wcześniej też T sześć tysięcy. To jest ciągle ta sama jednostka o dużej pojemności, niewyżyłowana. Jedyną zmianą, jaką tutaj producent zastosował, jest wstawienie świec zapłonowych, które są niezbędne, aby silnik mógł pracować na metanie. Ciągnik został też nagrodzony przez targi Agritechnica nową nagrodą Tractor of the Year dla maszyn zrównoważonych, tak zwanych zrównoważonych, właśnie które sięgają w przyszłość, pokazują, jakie mogą być trendy w przyszłości. Co warto podkreślić, ten ciągnik to już nie jest tylko wizja czy prototyp, ale maszyna, która wejdzie do sprzedaży już na początku dwa tysiące dwudziestego roku.